Dzień dobry. Moi kochani, chciałem dzisiaj Wam przedstawić jedną z bardziej znanych rodzin matematycznych, oczywiście rodzin. Roboczo możemy nazwać to rodzinka.edu.pl. I oto ta rodzinka. To są trzy trójkąty. Mamusia, czyli trójkąt ABC, co ważne, mamusia musi być trójkątem prostokątnym. I na skutek wystawienia tutaj wysokości naprzeciw prostokątną tej mamusi, czyli to, co widzicie, to H, pojawiły się dwa nowe trójkąty. Roboczo nazwijmy to córeczka, to będzie ta różowa, i ten niebieski synek. Pytanie, dlaczego to rodzina? No bo ta sama krew. Matematycznie rzecz biorąc, te trzy trójkąty są jakie?
Podobne.
Świetnie, podobne. Jaka cecha tutaj mówi, że one są podobne? Gwarantuje nam?
Kąt, kąt.
Cecha kąt-kąt. Ta, która w przyrodzie występuje najczęściej. Dlaczego kąt-kąt? Dlatego, że wszystkie trzy trójkąty są na pewno trójkątami jakimi? Tu takie kropecki są prostokątnymi. No i mamusia, czyli ta duża, ten duży trójkąt, ma kąt wspólny z syneczkiem, to jest alfa, i z córeczką kąt beta. To znaczy, że trzecie kąty, czy tego chcą, czy nie, też muszą być takie Świetnie.
same.
No i czyli wyjaśniliśmy, dlaczego to jest rodzina. A dlaczego to jest znana rodzina matematyczna? Tak jak mówię, roboczo nazwijmy ją i od dzisiaj będziemy się posługiwać takim skrótem rodzinka.edu.pl. Dlaczego to jest znana rodzina matematyczna? Dlatego, że w naprawdę bardzo wielu zadaniach matematycznych występuje taka konfiguracja. I dobrze byłoby, jakbyście od dzisiaj to kojarzyli. I będziemy wtedy mówić, o, tu rodzinka.pl, rodzinka.edu.pl. No i teraz co jest ważne? No ktoś powie, no rodzinka, no i co mi to daje? Co jest paliwem matematyki? Bingo. No więc teraz o tej wysokości, która można by powiedzieć jest nietypowa, krążą pewne legendy matematyczne. Pierwsza z tych legend powiada, że ja nazwę roboczo to twierdzeniem, ale póki nie jest udowodnione, to powiedzmy nazwijmy to legendą. Jedna mówi, że ta wysokość h jest iloczynem przyprostokątnych mamusi podzielone przez przeciwprostokątną tejże mamusi. Natomiast druga powiada, że ta wysokość w dosyć ciekawym stosunku dzieli sobie przeciwprostokątną. Mianowicie ta wysokość jest ich średnią geometryczną. Jak się liczy średnią geometryczną dwóch ocen? Co się robi?
Ze sobą i pierwiastkowe.
Tak jest. Mnoży się te liczby i wyciąga pierwiastek takiego stopnia, ile mnożysz liczb. No tutaj akurat dwa odcinki, na które sobie dzieli. I okazuje się, że właśnie ta wysokość jest ich średnią geometryczną, czyli trzeba przemnożyć długości tych odcinków. Tak jest i je pierwiastkować. I to jest właśnie średnia geometryczna. Nie wszystkie średnie muszą być arytmetyczne. A więc to jest średnia geometryczna. Ale póki co nazywam to legendy. Jeżeli to udowodnimy, stanie się to już pełnowartościowym twierdzeniem. No i to będzie paliwo do rozwiązywania innych zadań, bo to są przecież równania. Tego potrzebujemy, matematyk tego potrzebuje, równań potrzebuje, tak? Jak grzyby deszczu. Proponuję, abyśmy to pierwsze udowodnili, czyli że ta wysokość to jest A razy B dzielone przez C. I nazwijmy to twierdzeniem. Czy ktoś chętny? Mikołaj, zapraszam. W domu ten ma władzę, kto ma pilota podobno od telewizji, to masz tu władzę. Proszę bardzo.
No to co? Trzeba zakasać rękawy.
Myślisz długo?
No to frugo.
No to frugo, jedziemy.
Czyli skoro mamy już udowodnione, że te trójkąty są podobne, no to z podobieństw trójkątów wynika, że możemy ułożyć sobie proporcje. I teraz tak naprawdę możemy wziąć sobie jakiekolwiek trójkąty, z tym, że musimy zawrzeć mamusię, bo tylko mamusia ma bok C, czyli i ten bok C będzie dla nas właśnie kluczowy.
Tak, bo on występuje w tej tezie, prawda? On jest jako...
Tak, dokładnie. I teraz możemy sobie wybrać, no ja wybiorę, że syna. Czyli piszemy sobie, że trójkąt A, B i C jest podobny do trójkąta A, D, C, czyli naszego syna właśnie.
Jasne.
No to teraz możemy już sobie napisać proporcje. Z syna bierzemy sobie bok B.
Tak, on występuje w tezie, prawda?
Tak, występuje.
I?
Oraz bok H.
Tak, bo jest w tezie, prawda?
Tak, oczywiście.
No i teraz odpowiedniki.
I teraz odpowiedniki. Bok B możemy zauważyć, że leży naprzeciwko kąta prostego.
Jasne. Oczywiście w synie, tak? Mówimy tu o synie.
Oczywiście.
Mhm.
A H leży naprzeciwko kąta alfa. No i teraz szukamy sobie odpowiedników mamusi, a w mamusi naprzeciwko kąta prostego leży bok C.
Jasne?
Czyli to sobie piszemy. Możemy też zapisać, że on leży naprzeciwko kąta prostego, żeby wszystko było jasne. A naprzeciwko kąta alfa leży bok A.
Jasne.
Mamy już ułożoną proporcję. I teraz bierzemy tą proporcję, odpowiednio sobie przekształcimy.
Przekształcimy.
To wyjdzie nam, że H równa się A razy B przez C.
Dziękuję bardzo.
I teraz możemy zapisać to, co najbardziej satysfakcjonujące, czyli C, K, D.
Tak jest. Co kończy dowód? Istotnie to jest przyjemny moment każdego dowodu. W związku z tym, moi drodzy, ta pierwsza legenda już stała się faktem, znaczy stało się to już twierdzeniem. Natomiast ta druga, na ten moment jeszcze legenda, stanie się twierdzeniem, jak uzasadnicie to w domu jako ćwiczenie. A więc zapraszam do tego ćwiczenia. A więc ta wysokość jeszcze raz jest średnią geometryczną odcinków, na które dzieli sobie przeciwprostokątną w mamusi. A teraz nic lepszego jak zobaczenie tego na placu boju, czyli w konkretnych zadaniach. Otóż, moi drodzy, kiedyś było takie zadanie ze szkoły podstawowej na konkursie kuratoryjnym, to był etap szkolny, gdzie była mowa o prostokącie, gdzie przekątna DB, tutaj poprowadziliśmy przekątną DB i zrzutowaliśmy jeden z wierzchołków, ja tu zrzutowałem punkt A, prostopadle na tęże przekątną. W danych, jako widzicie, jest podana długość tego odcinka AE, tego prostopadłego do przekątnej, on ma 2, oraz stosunek długości odcinków, na które dzieli ten punkt E tą przekątną, mianowicie 1 do 4. I zadanie miało takie polecenie, aby wyznaczyć obwód tego dużego prostokąta. No i to jest właśnie klasa gdzieś tam, znaczy to jest dla szkoły podstawowej, tam nie było powiedziane, że dla klasy ósmej oczywiście, ale zadanie ze szkoły podstawowej. Zapraszam teraz kogoś może chętnego do tego, aby się zmierzył z tym problemem tutaj. Zapraszam tutaj Zosię. I pierwsze pytanie, Zosiu, czy ty tu widzisz jakiś związek z tym, co przed chwilą robiliśmy, z tym, co tutaj masz?
Tak, oczywiście możemy tu zauważyć, że jest to właśnie ten trójkąt z rodzinki EWPL, bo tu mamy kąt prosty, z racji tego, że jest to prostokąt.
Świetnie. Czyli co jest mamuśką? Jaki trójkąt?
Mamuśką jest trójkąt ABD.
Tak.
Tutaj możemy napisać, że synem będzie trójkąt ABE
Mhm.
i córką trójkąt AED.
Mhm.
I teraz możemy tutaj z naszych danych widzimy, że ten odcinek jest podzielony w stosunku 1 do 4, czyli tutaj możemy napisać, że jest to x, a tutaj 4x.
Bardzo słusznie.
I z naszego świeżutko, cieplutko udowodnionego twierdzenia o średniej geometrycznej możemy zauważyć, że 2 jest równe x razy 4x pod pierwiastkiem.
Mhm. Tak jest. Bardzo dobrze. To jest to cieplutkie twierdzenie, jak Zosia mówi faktycznie. To świeże, które przed chwilą padło.
Tak, i tutaj teraz sobie to Czyli to jest równe 4x kwadrat i z racji tego, że jesteśmy w świecie geometrii, to 2x będzie równe 2, czyli x równy 1 i uaktualniamy bazę wirusu, czyli tutaj 1, a tutaj 4.
Świetnie. Super. Czyli już nam powstają tutaj bardzo ładnie te skrawki 1 do 4. I teraz, moi drodzy, my atakować centralnie mamy obwód, tak? Tak, Zosiu? Zgadza się? Możesz? No to do obwodu, jak do tanga, trzeba tych dwóch boków i będzie obwód. Więc chcemy policzyć teraz A i B. I do Ciebie teraz mam taką prośbę. Chciałbym, abyś wyliczyła to A. I teraz jak my widzimy, moi drodzy, tutaj trójkąt prostokątny o przyprostokątnych 1 na 2, to od razu napaleni jesteśmy, że co będziemy, z czego korzystać, żeby A wyliczyć?
Pitagora.
Pitagoras. No więc ja Zosi zabraniam Pitagorasa tutaj stosować, bo są inne fajne metody matematyczne, aby wyliczyć A. A więc trochę jej utrudniam życie i mówię bez twierdzenia Pitagorasa. Czary, mare, hokus pokus, wylicz A.
Z przyjemnością.
Potrafisz? O!
To tutaj możemy sobie oznaczyć ten kąt jako alfa, tutaj jako beta, czyli ten kąt również będzie alfa.
Tak.
I tutaj właśnie widać, że nasza córka jest podobna do mamusi. Syn oczywiście też, ale ja tutaj będę korzystała z córki, ponieważ tutaj właśnie jest ten bok A, którego chcę wyliczyć.
Tak. Tak jest.
I teraz układamy proporcje.
Świetnie.
To najpierw wezmę sobie mamuśkę, czyli ten bok cały DB jest równy 5.
Bardzo dobrze.
I weźmiemy sobie tu również A. Piątka leży naprzeciwko kąta prostego w mamusi, a A leży naprzeciwko A leży tak.
AA. Alfy, alfy. Tak jest, dokładnie tak. I odpowiedniki znajdź w córeczce.
I odpowiedniki w córeczce to tutaj naprzeciwko kąta prostego leży A, a naprzeciwko alfy leży 1. Przemnożymy sobie to na krzyż i będzie A kwadrat równy 5, czyli A równy pierwiastek z 5.
Oto spryciucha. Czyli patrzcie, nie potrzebowaliśmy twierdzenia Pitagorasa. Bardzo dziękuję. Chociaż myślę, że nie wiem, prawie 100% ludzi by tutaj Pitagoras, fuch, jest Pitagoras. A my mamy bezboleśnie, wyliczyliśmy A, zauważcie, tutaj tylko spierwiastkowały. Tutaj już wcześniej Zosia powiedziała, że jesteśmy w świecie geometrii, a tu mamy wszystkie długości, więc są dodatnie, więc oczywiście nie uznaję tego pierwiastka minus pierwiastka z 5. No i to jest logiczne. No i mając A, moi drodzy, trzeba jeszcze doliczyć B i obwód mamy na miękko. Więc teraz też bardzo proszę o wyliczenie B i znowu moja prośba tutaj, żeby nie było Pitagorasa. Ja w ogóle nie chcę w tym zadaniu twierdzenia Pitagorasa. Czy jest ktoś chętny?
Jaki?
Bardzo proszę, Patryk.
Czyli poproszę Cię o obliczenie tego B bez korzystania twierdzenia Pitagorasa. Bardzo proszę.
Czyli tutaj jesteśmy już w sytuacji, gdzie pytamy się bramkarza, w który róg mu strzelać, ponieważ możemy skorzystać z pierwszego równania, czyli h równa się a razy b przez c.
Tak? Tak jest, które udowodnione, Mikołaj udowodnił. Cieplutkie, nasze jak najbardziej.
Ale ja skorzystam z podobieństw, czyli skorzystam z syna, czyli z trójkąta ABC
Proszę bardzo. Mhm. Tak, ten syn.
i porównam go do matki, czyli ABD.
Znaczy nie porównasz, tylko jest podobny, tak? Do mamusi. Mhm. Tak jest. No i fala mówiąca o tym, że są podobne. Jasne. Co nam daje podobieństwo? Jakie paliwo?
Równanie.
Tak jest. Jest proporcja, czyli równanie.
Czyli mamy B. B jest naprzeciwko synie, naprzeciwko kąta prostego.
Świetnie. I którego boku użyjesz?
O, wezmę sobie czwórkę.
Dobrze. B do 4. Ma się jak?
I czwórka jest naprzeciwko kąta.
Tego trzeciego w synie, tak? Który tutaj jest nieoznaczony, no ale on musi być równy.
Oznaczymy sobie beta.
Jasne, on musi być równy tamtemu przy mamusi, no bo inaczej by nie były podobne. Tak jest.
I w matce naprzeciwko kąta prostego jest piątka.
Świetnie.
I naprzeciwko kąta beta jest b.
Oczywiście. I znowu tak jak Zosia.
B kwadrat równa się 20, czyli b równa się 2 pierwiastki z 5.
Świetnie. Mhm. No i teraz już egzekucja, czyli co robimy?
Obliczamy obwód,
Tak jest, już wstawiamy do wzoru na obwód.
czyli L równa się 2 razy pierwiastek z 5, dodać 2 razy 2 pierwiastki z 5, co się równa 6 pierwiastków z 5.
Świetnie. Tak jest. Tutaj jest zasada buraków, nie?
Tak jest.
Co tu jest burakiem?
Burakiem jest pierwiastek z 5.
Dobrze. I 2 buraki plus 4 buraki to w każdej szkole świata jest 6 buraków.
6 pierwiastków.
Tak jest. Dziękuję bardzo. A więc zobaczcie, jak pięknie wykorzystać można tą rodzinkę edu.pl. Zadanie, tak jak mówię, ze szkoły podstawowej, z konkursu kuratoryjnego z matematyki, poziom szkolny. Pięknie. I teraz, moi drodzy, jeszcze jedno zadanie, takie fajne. Ono tutaj na razie, popatrzcie, tu mamy w rolach głównych okrąg. To AB jest średnicą, napisałem. Promień tego okręgu jest 3 i to D małe, jak wiemy, to jest dystans, czyli odległość punktu C od tej prostej AB jest 1. I mamy obliczyć również, podobnie jak we wcześniejszym zadaniu, obwód tego trójkąta. No i tutaj pytanie zasadnicze, czy w ogóle to jakiś związek ma z rodzinką edu.pl, bo na razie taki luźny, bym powiedział. No i teraz pytanie, czy ktoś się podejmie tego wyzwania, czy ktoś tutaj coś ciekawego widzi. To zadanie tak na pozór wydaje się trochę trudniejsze jednak.
Ja mówię.
Hania? Tak? Bardzo proszę. Hania.
Dziewczyny są odważne i bardzo dobrze.
No to ja bym zaczęła od poprowadzenia tego dystans, tej odległości z punktu C do prostej AB.
Tak jest, to jest ta najkrótsza, czyli długość odcinka, tak jest, prostopadłego, jasne.
Od kąta prostej.
I podpisz, że to jest 1, tak jak tu Zosia mówiła, aktualizacja bazy wirusów. Mhm.
No i oznaczę ten punkt jako B.
Jasne, Dobrowolski, taki ładny. Mhm.
No i piszę sobie też resztę danych, czyli że L to jest 3.
Jasne.
No i tutaj prosta AB jest średnicą. A tak, odcinek AB jest średnicą.
Ten odcinek AB.
I z wiedzy o kątach w kole wiemy, że kąt ACB jest kątem wpisanym w okrąg opartym na średnicy, więc będzie mieć miarę 90 stopni.
Świetnie. To jest, moi drodzy, to twierdzenie, które niedawno mieliśmy, że kąt wpisany w okrąg oparty na średnicy jest kątem prostym. Jasne. Ja to kiedyś też miałem w szkole podstawowej, to było gdzieś chyba w klasie siódmej, z tego co sobie kojarzę. Teraz już nie ma tego w programie szkoły podstawowej, ale tu brawo Hania. Tak, tu jest kąt prosty. No i teraz już widać co?
Widzimy już rodzinkę edu.pl.
Jasne. Mamuśka to?
Mamusia to jest trójkąt ABC.
Córeczka?
Córka będzie BDC.
Tak. I synek ADC. No, tak, przyjęliśmy tak, że ten syn jest większy niż córka, powiedzmy. To już trzymamy się tego. Jasne. No to jak już zauważyliśmy rodzinkę edu.pl, moi drodzy, to już jest, to pół sukcesu to jest mało powiedziane. To jest więcej, dużo więcej niż pół sukcesu, bo teraz to już tylko pstryk, mamy równania. I Haniu, bardzo proszę.
To ja bym użyła tego równania, które udowodnił Mikołaj, czyli że H to jest AB przez C. No i to
No oznacz sobie te A, B i C, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. To co...
będzie A, to jest B,
Świetnie. A C, no to jest klasyczna przeciwprostokątna, tak? To napisz z boku, tak? Ile to jest to C u nas?
to C jest równe 6.
U nas C to się równa... Tak jest, bo to jest średnica, dokładnie. Zaktualizuj bazę wirusów.
No to wiemy, że H się równa AB przez 6.
No i jeszcze skarbie, ale o właśnie, tutaj ta aktualizacja do końca zrobiona.
No i H jest... Tak.
O właśnie o to mi chodzi. Czyli z tego na miękko wyciągamy co?
Że AB jest równe 6.
I teraz stop, Haniu, bo teraz mam ćwiczenie dla kolejnej osoby. Bardzo Ci dziękuję. Teraz chciałem trochę takiego użyć trochę czaru, bo oczywiście wiadomo, że teraz każdy myśli znowu o twierdzeniu Pitagorasa, a jakże. Mamy tutaj dwie niewiadome, jedno równanie, co potrzebujemy, żeby można było rozwiązać? Równowagi w przyrodzie, czyli jak jest jedno równanie z dwiema niewiadomymi, czego potrzebujemy? Drugiego równania. Równowaga w przyrodzie, układ równań i gwizd. Natomiast ja znowu, tak jak tutaj wiązałem ręce Zosi i Patrykowi, nie chciałem twierdzenia Pitagorasa, to tutaj nie odżegnuję się co prawda od twierdzenia Pitagorasa, ale stawiam taki problem. Chciałbym obliczyć obwód tego trójkąta Ale bez obliczania A i B indywidualnie. Nie chcę A, nie chcę B, a chcę obwód. Ktoś powie, szalony gościu, no nie da się, panie. <laughs> Nie da się. Mam nadzieję, że ktoś odczaruje to i powie, że to się jednak da zrobić, czyli da się obliczyć obwód tego trójkąta bez obliczania indywidualnie boków A i B.
No ja uważam, że się da.
Tak?
Tak.
Proszę bardzo. Janek podejmuje rękawice. Ważny. Proszę.
To może tutaj szukanego w tym zadaniu, czyli obwodu tego trójkąta.
A czego potrzebujemy najpierw powiedz? Tak. Mhm.
I trójkąt to jest ten bok plus ten bok plus ten bok.
Obwód. Czyli tak.
Z tym, że już znamy długość jednego boku, więc napiszemy a plus b plus 6.
Świetnie.
I musimy obliczyć to.
Przy czym tu się domyślamy, że to jest B, a to jest 6, prawda? Wszyscy widzimy, no prawda, to jest takie, tu jest B, tu jest 6. Uwierzmy na słowo. <laughs> Tak, dobrze. No i teraz, czyli Janek, jaki masz problem w takim razie? Co chcesz tu zrobić?
No, obliczyć a plus b.
Świetnie. Obliczyć A plus B, mając iloczyn A razy B.
Wiemy wcześniej już, że a razy b równa się 6, więc wyłóżmy wszystkie składniki na stół.
Hania.
I jest takie znane twierdzenie w matematyce, twierdzenie Pitagorasa, które mówi w tym przypadku, że a kwadrat plus b kwadrat równa się o to do kwadratu, czyli 36.
Tak? No 6 do kwadratu tak się składa, że jest 36 faktycznie.
Ktoś by powiedział, że wystarczy to spierwiastkować i już mamy. No z tym, że nie na pewno. Musimy troszeczkę pokombinować i pobawić się we wzory skróconego mnożenia.
Słusznie. Mhm.
I mamy już w tym zawarte to, ale żeby to wynosiło temu,
Żeby nikt nic nie posądził o kłamstwo.
no tak, to musimy odjąć to, czego tutaj nie ma.
Odjąć. Czyli to dziecko, które my to nazywamy, tak, na lekcjach.
Dokładnie.
To dziecko trzeba odjąć 2ab i jest.
I wtedy się wszystko zgadza, że to jest 36. Wiemy, ile to jest a razy b,
Dzięki Hani.
więc to jest a plus b do kwadratu minus 12.
Wyższa matematyka, tak? 2 razy 6 i tu jest 36.
Dokładnie. Czyli samo a plus b do kwadratu równa się 48, więc po spierwiastkowaniu a plus b wynosi pierwiastek z 48, czyli ile to będzie?
16 chyba razy 3 to się tak chyba wydaje, że jest 48, czyli 4.
Tak. Czyli 4 pierwiastki z 3.
Jasne. I patrzcie, magik przyszedł do tablicy i obliczył A plus B bez obliczania A i B, ale obliczył konfigurację, czyli A plus B.
Więc obwodem tego trójkąta będzie 4 pierwiastki z 3 plus 6.
Nie byłbym sobą, gdybym nie zapytał, a to nie jest przypadkiem 10 pierwiastków z 3?
No nie, no bo to nie jest 6 pierwiastków z 3.
Tak jest, to nie jest burak, to jest 4 buraki plus po prostu 6.
6. To jest liczba niewymierna, a to jest liczba naturalna, całkowita.
Tak jest, czyli tutaj prościej się już tego zapisać nie da.
Nie? Dokładnie.
Bardzo dziękuję.
Także, moi drodzy, mam nadzieję, że postarałem się Was przekonać do tej rodzinki, tej znanej matematycznej rodzinki, rodzinki edu.pl. Mam nadzieję, że jak będziemy widzieć coś takiego, taką konfigurację w zadaniach, będziemy to kojarzyć z rodzinką edu.pl. To jest nasz język, będziemy używać, że jest rodzinka edu.pl i będziemy mogli odpalać sobie dzisiaj poznane, zresztą udowodnione twierdzenia. To pierwsze twierdzenie, z którego korzystaliśmy przy rozwiązywaniu tutaj zadania, między innymi Hania z tego korzystała lub też z tego, z czego korzystała już Zosia przy rozwiązaniu tego drugiego zadania i będziemy z nich na co dzień korzystać. To tyle. Mam nadzieję, że pokochamy tą rodzinkę edu.pl. Dziękuję bardzo za dzisiejszą lekcję.